Legendarne, które wymyślił Jaca Murański. Tak więc wiecie, o co chodzi. Lepiej nie mów, bo zamrozisz żart. Dobra. Są trzy siostry. Róża, Lilia i Cegiełka. I przychodzi Róża do mamy i mówi: mamo, mamo, dlaczego mówią na mnie Róża? No bo jak byłaś mała, to spadł na ciebie kwiatek róży. Potem przychodzi Lilia i mówi: mamo, mamo, a dlaczego mówią na mnie Lilia? No bo jak byłaś mała, to spadł na ciebie kwiatek lilii. Potem przychodzi Cegiełka i mówi: eee. Dobra, oglądamy dalej. Udajmy, że tego nie było, ale Jonasz, mam nadzieję, że jesteś ukontentowany i zadowolony. Jedziemy dalej. <laughs> Wiedziałem, że zostanie zXD-owane, więc aż specjalnie zasłoniłem twarz, robiąc efekt dźwiękowy na końcu, nie? <laughs> A ja już to znam tyle czasu, że o,
Mateusz szukał sprowadzeń?
to jest słabiutkie, to powiedz
No nie, tak, widzę to pierwszy raz.